Ja i witam znowu z garażu. <clears throat> Dzisiaj znowu coś tam trochę pogrzebię przy tej tokarce. Nowe pomysły, nowe koncepcje. No dobra, tak jak widać, to znowu zdjęte. Tu mam takie te, te profile, na których miałem robić, ale parę koncepcji znowu się zmieniło. Może to wykorzystam do czegoś innego. Tu też yy, jest niewywiercone nie z tej strony, bo z tej strony widać, tu jest grzew w tym miejscu i to ma trochę taki przechył. Powinno być płaskie. No niby ten poziom tam jest jakiś, ale ale będziemy z czego, będę z czego innego po prostu kombinował. A to może do czegoś się przyda innego. Yy, tu mam teraz takie, kupiłem takie trzy elementy. Ten pierwszy element, no to są takie stelaże aluminiowe. Ten, ten jeden aluminiowy stelaż jest krzywy. No, sądziłem, że wszystkie, wszystkie równe będą. On jest z tą stronę trochę jest łódka zrobiona. Właśnie mi ten pierdolnik pokazuje, że jest poziom, ale jednak nie, na pewno nie jest. No, a te dwa te są, są proste. To jest chyba pięć na... Nie, tu jest pięć na dwa i grubość trzy milimetry, więc powinno być w porządku. Długie sto pięćdziesiąt, półtorej metra. Jeszcze powinno być tylko sto dwadzieścia mi yy, by było potrzebne. Yy, no sto dwadzieścia w zasadzie. Ale może coś tam w tamtą stronę jeszcze zostanie, to nie będzie potrzebne, to wytnę. Yy, dobra, co dalej? Yy. No, muszę sobie to znowu odrysować w tym tym. Te, te, te całe pierdolniki tutaj. O, odrysować sobie, wywiercić, wywiercić otwory. Będzie trzeba to poprzykręcać na stałe. I no, będę próbował tam robić tak jak tam mniej więcej gościu robił, więc coś z podobnych elementów. I no dobra, no to tutaj to będę musiał powiercić. Tu przyjdzie taka, takie blachy, będę miał dwie, bo z niektórych tych pierdół, które mam, no to ani ładu, ani składu. <clears throat> Choć to i tak nie będzie żadnych tam super kątów ani osi miało, a się będzie później jeszcze tam to prostować.
Aby to tylko na razie funkcjonowało. Tu z tej strony, tylko tu też mi szafka znowu przeszkadza. Kaban wielki, sto pięćdziesiąt. Kupa klamotu, wszystko będzie teraz przeszkadzać. No to w tym miejscu muszę... <clears throat> Tu jeszcze muszę dospawać, chyba taki trójkąt dospawać tutaj. I tam... No może trójkąt, no chyba tak, taki trójkąt. Bo tu muszę zrobić mocowanie. Yy, mocowanie na ten. Na cały ten pierdolnik z napędem. No, dwie szyny są. Ten, ten krzywy profil pójdzie w tą stronę, potnę. Bo będę chciał to wszystko poskręcać. Yy, poskręcać. I te profile one są metalowe, może je mm, tylko może z innych, bo jeszcze tam parę mam. To może je w tamtą stronę dam i to tam położę. Ewentualnie może przyspawam już później na stałe. Bo będę chciał ten, ten całą tą konstrukcję spróbować sprostować. Bo trochę tam to, to wszystko nie tak wyszło, jak po niby miało być. No dobra. Yy, teraz jeszcze tak. I tu już mam te, tą pierdołę zrobiłem. Kurde, skratałem i wszystko przeszkadza. No, tu już mam. Ja muszę to chyba odkręcić, żeby wam pokazać. O, dobra, może tak. Tu mam cztery takie nyple. Te łożyska samonastawne. Choć wiadomo, to też nie jest jakieś tam te płaszczyzny równe, ja troszkę tam szlifowałem i tak dalej. Tu mam tą, tą rurkę. Tam, tam mówiłem, że to nie wiem, chyba dwudziestka. dwadzieścia milimetrów akurat pod te łożyska. To jest tam nabite. To nie będę spawał, bo jak tu mam to zakręcam to, to tutaj się robi kontra, więc tu takiego luzu nie będzie w tą stronę. Na samym tym trzpieniu. Na łożyskach tu są też te kontry takie podwójne, więc tu chyba też nic się nie powinno przestawiać. Jedynie może być luz jakiś w tą stronę, ale to tylko i wyłącznie tu na łożyskach. Jakiś tam coś, jeśli one by coś jakieś chybotały. A to już tak chybocze. Nie, nie podoba mi się to.
Ach, niby z tego ktoś miał zrobione. Nie wiem, ja nie wiem jak te inne łożyska. Też mają jakieś chybo, chybotania. Ale na tym spróbujemy zrobić, no. No kto inną konstrukcję gościu też robił. Yy, też na tych łożyskach, tylko nie w tej obudowie, tylko miał taką kwadratową obudowę. No zobaczymy. Później będzie trzeba jakiś ogarnąć sobie ten aparat do, yy, do mierzenia tych krzywizn i sprawdzić, jakie są bicia. Gdzie na czym jakie bicie jest, będzie można wtedy coś pomyśleć i, i będzie można sprostować. No dobra, później to przyjdzie na ten profil aluminiowy. Tu będę musiał tą średnicę wymierzyć. Nie pamiętam teraz, ile tam było w tej chwili i tak dalej. A to się zobaczy. No muszę pod ten wymiar to tam później zrobić, ale to chyba będę... A nie, no to w zasadzie to będę musiał... Właśnie, no bo to jest to takie długie. Takie długie, no i to długie to przejdzie tutaj, nie? I to będzie przykręcone do tego tu w tym miejscu. No nie wiem, czy jeszcze w tym miejscu. Chyba nie jeszcze. Wszystko zależy, jakie, jak wyjdzie ten wysoko ten ten, więc tam będzie też trzeba znowu coś kombinować. Ale to się zrobi. Podwyżki to jest mniejsze z tym. No dobra, to tak tam ogólnie znowu z tych zmian. Tu jeszcze ten drugi, drugi ten, ten pierdolnik będzie. Yy, tu też muszę ten jakiś wymiar zachować, żeby, żeby zrobić tak, jak ten gościu tam miał zrobione. Yy, no tu przyjdzie ten, tu przyjdzie ta blacha. Yy, ta blacha tam przyjdzie, później jeszcze przyjdzie w tą stronę. Yy, ta śruba taka do kręcenia, żeby można ten posuw cały zrobić. Yy, ale tamta chyba była z innej strony, ona była tu przymocowana. Jakoś tam inaczej miał zrobione. W tą stronę miał tutaj przewiercone. No dobra, coś tam, coś tam już wiadomo, zobaczymy. Niby wszystko, wszystko sobie pozamawiałem, <clears throat> to co potrzebne. Czyli powinienem mieć praktycznie yy, wszystkie te elementy, które są potrzebne, żeby to wszystko poskręcać. No oprócz tego tam imaka tutaj do tego przykręcenia, to może tam, może kupię, może dam radę to wyspawać, zobaczymy. No i jeszcze będę chciał tak zrobić z innego projektu. No tu przyjdzie jedna ta blacha. I Ta będzie ta blacha tutaj w tą stronę. To jest ta będzie tak jeździć. Tak. I później znowu takie te, te pierdolniki przyjdą, tylko te mniejsze w tą stronę. I tu przyjdzie blacha. I na tą blachę druga blacha przyjdzie, żeby można było żeby można było mnie sobie zrobić, toczyć po prostu stożki. A nie tylko proste elementy, takie proste elementy, nie? Ale to będę musiał pomyśleć, bo tam musi to się wszystko zmieścić. Niby powinno się zmieścić, no zobaczymy. Dobra, tyle na tyle. Z kolejnej części. Ja będę dalej tam grzebał, to coś tam się dogra nowego. Mam nadzieję, że w tym roku to yy, uda się na tyle skończyć, żeby to jakoś tam działało. Dobra, zmykam.